Siemanko, jestem witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie darmowego zadymiarza Edgara oraz go najprawdopodobniej wymaksujemy, słuchajcie, więc zobaczmy teraz w sklepie, jak mi się załaduje. Edgar już tu jest, więc trzeba będzie go po prostu odebrać. Ale zanim to zrobimy, słuchajcie, tutaj pokażę wam jakie boksy zebrałem sobie, ponieważ jest ich sporo. Nie będę ich otwierał przed odebraniem Edgara, ponieważ no może mi wydropnąć z tych skrzynek, a tego bym nie chciał. Mamy tutaj trochę punktów. Te punkty przydadzą nam się do wymaksowania go. No będę ich miał tak na 600, 700 może puszków na nim, znaczy punktów na nim, więc myślę, że do siódmego poziomu dobijemy z samych tych, a jak nie, no to jeszcze jakiś box otworzymy. Dobra, słuchajcie, więc ja już nie przedłużam, sprawdzę, czy się nagrywa i zaraz odbierzemy Edgara. Dobrze, słuchajcie, a więc wchodzimy do sklepu, już screenshota sklepu mam zrobionego, więc klikam. Jest Edgar, pierwsza darmowa epicka postać w BS-ie i mamy już wszystkich, wszystkich epickich zadymiarzy, zrobiony screenshot. I słuchajcie, moje szanse na epika już zmalały do zera, ale mam szansę nadal na Byrona. Więc poza Edgarem, którego mamy już tutaj w Brawlerach gdzieś w połowie, będzie do trafienia jeszcze postać jakaś super, znaczy ta mityczna, czyli Byron. Jak widzicie, trochę jest tutaj do niego emotek, ale co? Przejdźmy do odbierania punktów do niego. Weźmiemy sobie na początku te 50. Jakby kasę mam, żeby go ulepszyć, ale co? Tylko czekam, aż go będę mógł ulepszyć na jakiś fajny poziom. Jak już odbiorę wszystkie punkty, bo ich jest dość sporo, przekonamy się, ile ich dokładnie było, bo mam ich naprawdę dość sporo. Jak mówiłem, Brawl Pass to jest naprawdę super, super fajna rzecz. Dobra, chyba 625 z tego, co się nie mylę. Jak tutaj coś jeszcze będzie, jakieś punkty, bo potem wyżej do Byrona mogą być jeszcze, ale... Więc tak, sprawdzimy sobie, czekajcie, bo on jest tutaj trochę wyżej. Na który poziom za darmo mi się go udało ulepszyć bez otwierania jeszcze żadnej skrzynki? 6... Siódmy poziom, idealnie. Słuchajcie, idealnie, ponieważ możemy trafić do niego gadżet i słuchajcie, to jest mój jedyny gadżet, którego mi w tym momencie brakuje, z tego co mi się wydaje. Więc mamy na niego spore szanse. Zacznijmy od najsłabszych skrzynek. Na samym końcu mamy zwykłego Brawl Boxa. I punkty do Edgara. Już myślałem, że coś mi dropnie, ale zapomniałem, że punkty muszę do niego zdobyć. Teraz jakiś Big Box. Kurde, jestem taki zestresowany, tutaj siedzę. Miejmy nadzieję, że będą dwa itemy gdzieś, albo może nawet trzy. O, tu jest jeszcze Brawl Box, nie zauważyłem. Ja ogólnie jak miałem jakiegoś Brawl Box, to go starałem się otwierać, bo nie jest nic ciekawego otwieranie zwykłego Brawl Boxa. Ale zaraz będzie jeszcze level up do 8 poziomu. Kurde, ale się zestresowany. Mam nadzieję, że oj, coś się trafi. Dobra. Ile mamy kasy? Czy mnie starczy? Na to starczy, ale nie wiem, czy na 9 mi starczy. To będzie słabe. Będę musiał otwierać megaboxy, żeby mi starczyło na 9 poziom do niego. Ale i tak, 8 poziom jest i mamy 200 coinów, więc no myślałem, że mi starczy.
Ale jak widzicie, po 50 coinów jak dropi, to nie jest... O, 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 może gadżet do Edgara, uwaga. Tak jest, gadżet do Edgara, udało się, tak jak w poprzednim odcinku, odblokować przynajmniej gadżet do nowej postaci. Od razu, więc fajnie. Tutaj sobie otworzymy jeszcze zwykłego boksa, więc z gadżetem to już jest tak trochę łatwiej będzie. O! I to, co lubię najbardziej, token doubler. Skończył mi się ostatnio, więc akurat będzie spoko. I zostały same megaboxy, ich jest kilka tutaj. Więc miejmy nadzieję, że dropną gdzieś tak po 500 coinów. No nie, nie dropną po 500 coinów. Ile mamy coinów? No nie wiem, czy się uda. Nie wiem, czy się uda go wymaksować. W sensie może punktu będziemy mieli odpowiednią ilość. Oj, kolejny 200 token doublera, super. Ale nie będziemy mieli chyba odpowiedniej ilości coinów. Chyba że nawet punktów będziemy mieli za mało. Poczekajcie, czy już? Chyba, dobra, coinów będzie idealnie. Jak widzicie, możemy go ulepszyć. I git. Teraz jesteśmy mega biedni, bo nie mamy w ogóle coinów, ale mamy wymaksowanego Edgara, jeszcze jednego megaboxa, więc miejmy nadzieję, że dropnie coś do... <laughs> O nie! Tak się ucieszyłem, myślałem, że dropnę od razu Star Power do Edgara, ale niestety dropnęliśmy Star Power do Kruka, słuchajcie. No trudno, ale w sensie mamy Star Power, więc jest dobrze. Mamy 500 coinów, więc nie jesteśmy biedni już. No i co? Co ten Star Power robi? Trucizna Kruka wysysa siłę z jego wrogów, którzy po zatruciu zadają mniejsze obrażenia. Spoko. Spoko, fajnie. Najważniejsze, że mamy Edgara, mamy do niego gadżet, więc już będzie trochę lepiej niż bez gadżetu, ale ten Star Power, tak szczerze, nie jest jakiś super dobry, więc nawet jak go nie trafiliśmy, no to trudno. Ale mamy przynajmniej gadżet, więc super. Więc to by było tyle w dzisiejszym odcinku, słuchajcie. Pamiętajcie, że jutro będzie odcinek, gdzie będę grał tą postacią. Może pogram trochę na boss fighcie, może nie, zobaczymy. Może pogram na duo showdownie, solo showdownie, czy coś takiego. Więc słuchajcie, mamy tu Edgara i jeszcze raz powtarzam, jutro będzie kolejny odcinek, w którym go nim zagramy sobie, słuchajcie, więc ja się z wami żegnam, byłem Gaweł, jestem Gaweł i widzimy się w kolejnym odcinku jutro.